20 października w hali sportowej Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu odbył się XVI Mazowiecki Turniej Badmintona Olimpiad Specjalnych Opactwo 2022. Organizatorem wydarzenia byli Oddział Regionalny Olimpiad Specjalnych Polska Mazowieckie oraz Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Opactwie, w tym Klub Olimpiad Specjalnych Szarotka, działający przy ośrodku. W pomoc przy przeprowadzeniu zawodów włączyli się tradycyjnie wolontariusze Zespołu Szkół nr 1 imienia Legionów Polskich w Kozienicach. Dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Opactwie Anna Grzesik rozpoczęła turniej, życząc uczestnikom powodzenia. Uroczystego otwarcia zawodów dokonali starosta powiatu kozienickiego Krzysztof Wolski i wicestarosta Małgorzata Bebelska. Starostowie życzyli uczestnikom udanego startu i jak najlepszych wyników. W wydarzeniu wzięli również udział przedstawiciele Oddziału Regionalnego Olimpiad Specjalnych Polska Mazowieckie Edyta Adamus i Michał Hoffman, dyrektor Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu Marcin Zmitrowicz, dyrektor Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej w Kozienicach Dorota Marut oraz dyrektor Zespołu Szkół nr 1 imienia Legionów Polskich w Kozienicach Anna Golasz. Istotną częścią turnieju było wniesienie flagi i odsłuchanie hymnu, po czym nastąpiło złożenie przysięgi. W zawodach rywalizowało 66 uczestników z 9 klubów olimpiad specjalnych. Wychowankowie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Opactwie wywalczyli 5 złotych, 8 srebrnych, 9 brązowych medali w swoich grupach sprawnościowych.